Tutaj możecie zobaczyć moje najbardziej dojrzałe pomidorki. Takie pęknięcia u góry i tutaj świadczą o tym, że ten pomidorek w bardzo krótkim czasie dostał za dużo wody i nie był w stanie jej po prostu udźwignąć. A dodatkowo tutaj widzę, że na łodyżce coś zaczyna się dziać. Ale czy jest to zaraza? Nie mam pojęcia. Oby nie. Być może to jest tylko otarcie. Te pomidory miały bardzo ciężkie warunki, kiedy je tutaj sadziłam. O, tak nie robimy. No i oczywiście pamiętamy o obrywaniu wilków, nawet jak są takie malutkie. Tu widzę, że na dwa pędy poszedł mój pomidor. O, a tutaj mój pomidorek sobie tworzy mnóstwo nowych odnóg. Wszystkie idą do śmieci. No i właśnie, pytanie. Gdzie wyrzucacie zerwane liście pomidora? Podobno nie wolno wyrzucać ich na kompost, ponieważ choroby, które dotykają pomidory, mogą przetrwać przez rok i będziemy mieć problem w przyszłym roku. Ale sama nie wiem, jak to jest. O, tu widzicie, jaki duży. Czy on jest na dwa pędy, czy on poszedł na trzy? Tutaj kolejne. Patrzcie, tydzień mnie nie było, już takie duże wilki. Niestety nie znam, nie wiem, który pomidorek jest który i jakie to są odmiany. O, ten wygląda trochę jak cytrynek. Ja miałam gdzieś cytrynka, ale nie wiem w sumie. Ślicznie. Na jednym gronku jest 7 pomidorków. A to grono przeradza się w dwa kolejne. No, naprawdę fajnie.